Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj mam kilka ciekawych wiadomości. Na początek przypominam, że nic, o czym będę mówić, nie jest rekomendacją inwestycyjną, a tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem. Na początek jeszcze dwa takie pytania do Was. Po pierwsze, Discord. Dostałem taki pomysł od znajomego, żeby stworzyć Discord tej społeczności, która tutaj wokół tego kanału się tworzy. Powiedzcie, co sądzicie o tym pomyśle. Natomiast drugie ogłoszenie jest takie, że też dostałem pomysł stworzenia jakby takiego teamu osób, które razem gdzieś wspólnie próbowałyby przejść przez tą bessę i przygotować się dobrze do hossy. I też odpowiedzcie, co myślicie na temat stworzenia takiego teamu. Tymczasem przechodzimy do wiadomości. No dzisiaj jest czerwono trochę na rynku, ale to wszystko jest w granicach jednego procenta, także nie ma tragedii. Jest kilka coinów, które spadły bardziej, ale o tym też powiem za chwilę, dlaczego się tak stało. Generalnie Bitcoin no, od kilku tygodni idzie bokiem, e, relatywnie. Co ciekawe, coraz większe wolumeny tutaj są. Jest już tutaj naprawdę spory wolumen. Często jest tak, że te wolumeny są przy zmianach kierunku rynku. Nie? Na przykład tutaj były duże wolumeny, po czym rynek zaczął odbijać. Tutaj były duże wolumeny, rynek zaczął spadać. Znowu mamy duże wolumeny, rynek rośnie. Tutaj były wzrosty, tutaj była mania. Natomiast tutaj są ogromne wolumeny znowu i to są już spadkowe, nie? Wszędzie, gdzie zmienia właściciela dużo bitcoinów, potem jakby tutaj tak samo dwa tysiące siedemnasty rok, widzicie, duże wolumeny i spadki. A jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej na Coinbase nie mieliśmy danych. A nie, mamy dane, ale to już jest ciężko do porównywania. Ok. Co mamy za wiadomości? Alameda Research Wallets wymienia trochę krypto na bitcoiny. Portfel Alamedy zaczął sprzedawać kryptowaluty. Te adresy związane z Ethereum zaczęły przesyłać swoje coiny i sprzedawać je. Odbywało się to na, w dark webie. Gdzieś próbują, próbuje ktoś sprzedawać to. Ciekawym faktem jest to, że ruch tych coinów y, zgadza się z tym momentem, kiedy sam wyszedł na wolność. Nie? Także ktoś tutaj sugeruje, że sam Bankman może być y, osobą, która sprzedaje po prostu te coiny. No a co sprzedaje? Sprzedaje Lido, sprzedaje Polygona, Uniswapa i sprzedaje Aptosa, o którym tutaj nie jest napisane. To są coiny, które, w które oni zainwestowali. Alameda zainwestowała, no i teraz ucieka do Bitcoina. Nie wiadomo po co, nie wiem. Ale to jest najgorsza wiadomość, jaką dzisiaj miałem.
Kolejna wiadomość to Kraken. Kraken wycofuje się z Japonii, pozostawiając więcej miejsca Binance. No tak naprawdę wy- wygląda na to, że Kraken przegrał Japonię z Binance'em. Giełda Kraken to jest taka giełda, która prowadzi handel też do fiatów. No i generalnie widać tu wyraźnie po tym artykule, że no nie jest w najlepszej sytuacji finansowej z powodu bessy. Musi zwolnić personel. Zwolnił trzydzieści, w listopadzie trzydzieści procent personelu, czyli tysiąc sto osób. To też nie ma jakiejś paniki, bo firma się rozwijała szybko i ponad trzykrotnie zwiększyła liczbę pracowników w oś-, w ostatnich kilku latach. Także no, często tak jest właśnie, że no, nie jest potrzebna taka siła do pracy teraz, jaka będzie w kolejnej hossie. Niemniej jednak Japończycy muszą wypłacać jeny i Kraken wychodzi z Japonii. Pozostając przy Japonii, Japonia zniesie ban na stablecoiny w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Financial Services Agency japońskie ogłosiło, że ban na stablecoiny będzie zniesiony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No to jest bardzo dobra wiadomość, bo wszystkie giełdy w Japonii będą mogły teraz oferować usługi związane ze stablecoinami. Wszystko wydaje mi się, co jest jakby pozytywne, wszystkie te zniesienia banów czy ustawy, które wzmagają jakby większą adopcję krypto są, są dobre. Kolejna dobra wiadomość to Michael Saylor. Największy <laughs> kryptobull na świecie, e, dokupił dwa i pół tysiąca bitcoinów. Na dwudziestego siódmego grudnia MicroStrategy trzymało sto trzydzieści dwa tysiące pięćset bitcoin-, bitcoinów po średniej cenie zakupu trzydziestu tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu siedmiu dolarów za sztukę. No i całość kosztowała ich cztery miliardy dolarów. Michael Saylor jest, no tak jak mówię, największym, największym bykiem teraz. Tylko że on też jest takim bitcoin maksymalistą. No, pewnie wynika to po trochu z tego, że tylko bitcoina ma w swoim portfolio. Ciężko się nie zgodzić z nim w pewnych kwestiach, ale też nie da się z nim na niektóre tematy dyskutować. Twierdzi, że wszystko oprócz bitcoina jest gównem. Sorry za wyrażenie. I Chiny. W Chinach powstaje pierwszy krajowy rynek N F T, który zostanie uruchomiony w przyszłym tygodniu.
To jest ciekawe. W Chinach generalnie jest ban na handel kryptowalutami. On jest od dwa tysiące dziewiętnastego roku, natomiast Chińczycy dalej na giełdach zagranicznych handlowali. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego Ludowy Bank Polski zakazał wszelkich transakcji kryptowalutowych, podając główne przyczyny nielegalne działania i wysoce spekulacyjny charakter. Ale bardzo dużo Chińczyków ma jakby czy to kryptowaluty, czy N F T. dwudziestego dziewiątego listopada, tak jak mówiłem w którymś tam raporcie, sąd orzekł, że N F T i kryptowaluty, prawo majątkowe zostaje zastosowane dla tych zasobów cyfrowych. No i w związku z tym, mimo że giełdy kryptowalut są zakazane, kryptowaluty generalnie uznawane są za chronioną prawem własność wir-, wirtualną. No to jest ciekawe, słuchajcie. Wydaje mi się, to jest ciekawa bardzo wiadomość, bo być może okaże się, że, że Chińczycy jakby pozwolą na rynek, na handel kryptowalutami. Jeżeli by to nastąpiło, to może się zdarzyć tak, że będzie to jakby zapłon do kolejnego bullrunu, do kolejnej hossy. Zawsze jakby jest potrzebny taki, taki zapłon i może się okazać, że to będzie zniesienie bana przez Chiny dla kryptowalut. Ale to słuchajcie, znowu moje hopium tutaj się włącza. Nie wiemy, czy tak będzie. Póki co puszczają giełdę dla N F T. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem. Cześć.